Okej, ludzie, jestem już z powrotem. I kontynuujemy nagrywanie. O, akurat ładnie pojechałem, no dobrze. On mi się dymi. Przestań stękać, ziomek. Tu się gdzieś raz zaciąłem. The new. Wysiądź. Przygotuję sobie bronię. Okej. I lecimy do niego.
Hey.
<gasps> Stoperasy nie włączyłem, Boże drogi.
Vito! Hey, thanks for coming by. I knew I could count on you.
What for?
No, skończę na piętnastu minutach.
Frank's organizing a sit-down with the other bosses, and he took almost all my guys as bodyguards.
<laughs>
So I don't have nobody around to handle this here job for me.
Derek, these guys still don't want to work.
What? Why?
'Cause of that deadbeat you fired.
Hey.
Shit. Well, Vito, that other thing will have to wait. Can you help us out here with this first?
What's happening?
Well, this deadbeat didn't come to work for a whole week. Pretended he was sick. Total bullshit. So I fired his ass. Anyway, some of his buddies are upset and they're threatening to strike. All I gotta do is show up with a few guys who look like they mean business. That'll scare them and they'll forget all about it. I give you a thousand bucks. Are you in?
All right. I ain't gonna say no to that kind of money.
All right. All you need to do is stand behind me and look tough, right, Steve?
We'll see.
No. Więc taka jest misja. Idź za Derekiem, nie? Za wszystko cacy, pięknie, ładnie. Dlaczego nie ma animacji, że oni schodzą ze schodów? Boże. Jak mnie to gryzie w oczy. To już Splinter, Splinter Cell Chaos Theory, yy, Teoria chaosu już to było.
These fucking guys really think who the fuck they are.
I w innych też.
This ain't the first time I have problems with them.
You know how many of them there is?
Three, four, ten. How the fuck should I know? Does it matter?
Oh, no, it's just, uh, what are we gonna do to them?
All depends on how the uh, labor negotiations go. Just let me do all the talking. I don't need you opening your mouths and proving how smart you are.
Nieśmy strzelbę, bo strzelba jest dobra na bliskie odległości.
So, what's the problem here, fellas?
We want you to give Big John his job back.
It's me that decides who gets hired and fired around here. And I say he's fired.
A on wyleciał.
Is for you to hire him back. He's got a family. He needs a job.
I've made my decision.
See, I told you! Easy does it, Vinny. We want to do this peacefully.
Easy? We bust our asses day in and day out for this fuck! And if anything ever happens to us, he'll screw us over just like he did John.
Lower your voice now, young man. I don't want to hear another word about that fucking deadbeat.
Who you calling a deadbeat? A crate fell on the poor guy while he was working. For you! Broke both his damn hands.
Well, that's his fucking problem, not mine. Now, I suggest you get back to work before somebody else's hands get broken.
You goddamn bastard!
You fellas are really starting to piss me off.
There's no need for violence. Please, put it down. We don't want no trouble.
Don't look that way to me. Right now, looks like you got big trouble, don't you? Now, if you all don't want to start looking for new jobs, you'll be back to work in the next ten minutes. See, Vito, all they do is bitch and moan.
No? You're Scaletta's boy, ain't you? Ah, your dad used to talk about you all the time. You look just like him. But what are you doing working for this bastard after what he did to your old man?
Shut your fucking mouth right now.
O!
Don't listen to him, Vito. He's full of shit. Come on, let's go.
Full of shit, huh? That bastard killed your father, Vito.
What?
Yeah, just trying to get under your skin. Derek? Hey, stop pointing that gun at me.
Don't you ask him how your dad drowned?
We seen him take a walk with Steve. And then Steve come back alone. And all wet.
Stop pointing that thing at me.
What the hell happened with my father, Derek?
You nuts or what? Who are you gonna trust, me or these now unemployed losers? We've known each other for a long time, Vito. Think of all the things.
Why were you all wet? Did you dive in and try to save him?
Because he wouldn't stay underwater.
Keep your mouth shut! Vito, you swore an oath.
Haha.
I'm a dad.
No to ładnie.
To the family is greater than to our own families.
Tell that to my father.
Should I kill him? No, not here. We'll settle things with him later. You disappoint me, Vito.
No nie sądzę.
You really do.
I'm gonna do a hell of a lot more than disappoint you, Derek.
<laughs> Uciekają.
No, no. I gotta get that fuck before he runs away.
Time to teach that fat any.
No, bardzo dobrze. Jestem za. Come on! Dobra, lecimy.
Okay, the odds are even.
Ludzie, lecimy!
Now let's teach that fat fuck a lesson. All right. Follow me, guys.
Crazy fellas. You shouldn't be doing this. He's not gonna handle himself.
Some extra firepower we gonna need. Let's go, Vito. We got your back.
No chodź, no chodź, no wystaw się. No i tak myślałem, że to dureń zrobi.
A i po nogach dziada, dawaj go, dawaj go. To nie ma takiego ozna- oznaczenia, czy ja go trafiam, czy ja go nie trafiam. I to jest właśnie troszeczkę... Dobra, trafiłem go. Tam jest jeden. Okej. Z shotguna na kilometr, a co tam? No dawaj, wystaw się. Dobranoc. Chodźcie, ludzie. Mieliście mi pomóc, a nie... To pomagać mi! No. Poleciał magazynek, już go nie ma. O, i samochodzik. Tu będzie rzeźnia. To pamiętam. On tu będzie koktajlami Mołotowa rzucał w nas. Sukin kot. Pieprzony. Tylko że swoich jeszcze będzie zabijał przy okazji. No kurde. O cholera. Ładuj się, ładuj się H P. Dostaję tylko tymi koktajlami. E, więc trzeba stąd zwiać. Tak? Zdechnę? No i dobra, o, teraz będzie rzucał te schody. Największy błąd w swoim życiu? Oj, nie sądzę, ziomek. Naprawdę nie sądzę. Tutaj się jeszcze pali. Przeładowuj! Pali się tu jeszcze? Pali się, cholera.
I'm gonna feed you to the rats.
No, tutaj musi zgasnąć, żeby tam pobiec. Nie mam granatów. O, biegnie coś, biegnie ktoś do mnie. O ty szmato.
Like father, like son, I Vito.
Ja pierdykam, padłem. Mm. Nie lubię padać w tej grze. <laughs> Bo różnie są save'y.
Okay, the odds are even. Now let's
O, tutaj był save dopiero, Boże.
follow me, guys.
Shouldn't be doing this. Vito can handle himself.
Some extra firepower ain't gonna hurt. Let's go, Vito. We got your back.
<laughs> Shotgun na kilometr. Ale działa. Dobra. To jest z tymi tylko... Yy, z, właśnie z tymi koktajlami, koktajlami Mołotowa jest najgorzej, bo on właśnie tym do nas celuje i rzuca w tym nas, nas rani. A to jest złe! Dobiorę mu się do tej dupy tłustej zaraz. Te mędy tam są, ale ich jeszcze ich nie widać, dopiero tutaj się pokazują. Tylko ja w tym momencie podlecę sobie.
You're gonna die here, Vito. Just like your father.
Tutaj sobie podlecę. Myślę, że jesteś fajny ziomek?
You think you could just fucking use son like this and walk away? You're fucked.
Mam przesrane, powiadasz, ziomek. No dobra, spoko, niech ci będzie.
Like father, like son, I Vito.
Jaki ojciec, taki syn. Tak, szmaciarzu. Masz rację.
You know what's gonna happen to you when people find out about this?
Dobra.
When we're done with you, I'm gonna feed you to the rats.
I lecimy. No daj, no rzucaj. No rzucaj do mnie. Dobra, leci.
Miss your old man, Vito? Don't worry. You're gonna see him.
Wow! Jak mnie zaskoczyli, ty! To, żem się zdziwił teraz.
Okay, the odds are even. Now let's teach that fat fuck a lesson. All right. Follow me, guys.
Shouldn't be doing this. Vito can handle himself.
Some extra firepower ain't gonna hurt. Let's go.
Byłem w Meksyku, szmaty.
Tu jest Steve. Ta? Co ty gadasz? No, wychyl się. Dobranoc. Stevie. Do złego, do złej ofiary. A ty szmaciarz, gdzie żeś poleciał? Pozwoliłem? No, masz gościu cela. Masz, masz. Masz Big Maca, ziomek. Tutaj powinien być save w tym momencie, no ale no okej. Dobra, trzeba będzie poczekać, zanim wszystkich wybije tych jego powierników, czy jak to im tam. No ja! No, zginąłem. Tylko nie jak, nie jak jego ojciec. O Boże.
Okay, the odds are even. Now let's
Dobra. Pełno faili, ale no. Dobra, dobra.
Vito can handle himself.
some extra firepower ain't gonna hurt.
Są coraz bardziej sprytniejsi.
Let's go, Vito. We got your back.
No ja wam tym bardziej. Gin szmato. Kurde. Dobra. Kto do mnie strzela jeszcze? Tam jest. Moja celność poraża. Wiem, wiem. Dobra, nie, trzeba się zmobilizować teraz i nie lecieć na debila, tylko... Bo tutaj mi troszeczkę H P zabrało, więc teraz mi leci w trybie ekspresowym te moje H P. Więc żeby się tu schować, żeby oni mnie nie trafiali, a zarazem tu. Okej. Tak tutaj go... Jeszcze mnie tym podpa... Dobra.
Hey, the odds are even.
Nie denerwujmy się. Wszystko będzie w porządku.
Crazy.
Follow me, guys.
Shouldn't be doing this.
Trzeba to rozgryźć ich tak. O, tutaj teraz Steve już nie żyje.
Let's go, Vito. We got your back.
Dostał z shotguna i żyje. No to jakaś paranoja jest. Przeładuj. Nie swoją nogę. Szmać. Aż. Okej, padł. Padłeś, powstań, Powerade. Hmm, jakby ich tu rozgryźć? Trzeba wejść tędy? Nie można tędy sobie wejść? Bo ja bym sobie tędy bym chciał na przykład sobie wejść. Kurde, nie można. Se wymyślili, kurde.
You're gonna die here, Vito. Just like your father.
Okej. Pogadaj sobie, pogadaj sobie, ziomuś. Porzucaj sobie.
Miss your old man, Vito? Don't worry.
Oni tam są? Nie. To ja nie wiem, skąd oni się tam wzięli. Mm. Jest coś takiego jak ciche chodzenie?
You think you could just fucking do something like this and walk away?
Haha! Ho, ho. Skąd? Powiedz mi, skąd on, kto mnie zabił, ty? Mm, dobra, nie.
Okay, the odds are even. Now let's teach that.
Ja teraz robię cięcie, zaraz wracam do was, ludzie.